O, wróciliśmy do domu właśnie z kolacji, a tu proszę bardzo, Tonik się pokazał, głodny. Teraz go nie było znowu tydzień. No i miałczy, nie? Także muszę dać mu coś żryć. <laughs> No, chodź Tonik, pokaż się troszeczkę. To nie jest do jedzenia. To nie jest do jedzenia. Także my, słuchajcie, wróciliśmy do domu, godzina 1 w nocy. Byliśmy tam też na Pub Streetie, ale nie nagrywałem. W sklepie jeszcze byliśmy kupić wodę, kupić kolę i w sumie na tym się zakończył ten wieczór. A propos jedzenia w tej restauracji powiem Wam, że rewelacji nie było. Bardzo nie lubię, jak na przykład zamawiam kurczaka, oni dają mi, wiecie, takie te kości pokrojone gdzieś tam tasakiem i to trzeba dłubać, to nie, to jest bez sensu, nie? Także nie smakowało mi, wołowina gumowa, jak guma, oczywiście tam parę kawałków, najlepsze były frytki. Najlepsze z tego wszystkiego były frytki, także tam więcej na żarcie nie pójdziemy. A ta restauracyjka, która była obok, którą pokazywałem wcześniej, w podobnym klimacie, tam jedzenie zupełnie inne. Bardzo dobre, kurczak rewelacyjny, wołowinka tak samo. Także widzicie, no, czasami tak jest, no ale trzeba próbować, tak? I też dla kontentu, dla Was widzowie, żebyście zobaczyli mniej więcej, jak to wszystko wygląda. No dobra, zajmuję się kotem teraz, bo będzie tutaj miauczał. No, co byś chciał? Dam ci coś chyba z lodóweczki, co tam jest, no. Może coś surowego, może coś suchego. Mam jeszcze karmę dla ciebie, także luz. O, proszę bardzo, niedziela. Jedyny dzień, kiedy może odpocząć dziewczyna sobie od pracy, od szkoły. A tu proszę bardzo, nie wytrzyma, nie usiedzi, nie? Musi coś robić. No i wzięła się za mycie skuterów, a i tak zaraz będzie pewnie padało. Ale to nic. Niech sobie robi, no jak lubi, <laughs> jak się chce. No, także... A tam Andrzejek, proszę bardzo, osiedlowy. To jest pies, który tu cały czas żyje na ulicy. Znaczy na ulicy, no na osiedlu. I tutaj chyba, nie wiem, z którego domu on pochodzi, ale tu go dokarmiamy. Tutaj też ma michę, proszę bardzo, zawsze gdzieś tam jak zostaje coś po obiedzie, to sobie zajada. No i taki fajny piesek, nie? Nie jest jakiś tam zbyt głośny, no ale tutaj grasuje i broni tutaj, że tak powiem, osiedla, nie? No. Także tutaj, słuchajcie, taka mała przygrywka. Mamy aktualnie niedzielę. Ja idę pić kawę, bo Dzisiaj jakieś ciśnienie słabe, także druga kawka wlatuje. Ale ładnie pachnie. Takim tropikalnym powietrzem mokrym. Ale dzisiaj jest troszkę cieplej już. Dzisiaj jest troszkę cieplej. Delikatnie taki wiaterek wieje. Ale mimo wszystko jednak w tym roku dużo więcej pada. Jak tutaj przyjechałem rok temu, to w czerwcu, to słuchajcie, było bardzo słonecznie, padało tak troszeczkę, ale niezbyt dużo. A w tym roku jest zupełnie inaczej. Czy gorzej, czy lepiej? Dla mnie lepiej, bo mi nie przeszkadza, a przynajmniej nie ma tych upałów takich, więc jest spoko. No. <laughs> Się denerwuję. <laughs> No, mają temperament te kmerki, nie? Mają temperament dziewczyny. Dobra, idę, bo jeszcze mnie zaraz szmatą zdzieli. <laughs> Drodzy widzowie, witam was w kolejny wieczór. Słuchajcie, aktualnie jestem na mieście, bujam się po mieście, ale jadę w pewne miejsce. Zapraszam was oczywiście razem ze mną, ponieważ trzeba, słuchajcie, troszeczkę wyjść, poimprezować i cieszyć się tym pięknym wieczorem, ponieważ jest dzisiaj super. Cały dzień byłem gdzieś tam, wiecie, w pewnych miejscach, nie będę mówił w jakich, a tutaj aktualnie mamy, słuchajcie, godzinę 20:30. Także czas na jakąś kolację, czas, słuchajcie, na jakieś piwko, czas spotkać się ze znajomymi i czas, słuchajcie, korzystać z tego pięknego wieczoru. Także zapraszam was oczywiście ze sobą. Pamiętaj o tym, widzu, żeby zostawić lajka, komentarz, subskrypcję tam na dole. Nic cię to nie kosztuje, a mnie bardzo wspiera i pomaga. Proszę bardzo. Maszyna jest odpalona. Zjechałem na pobocze, żeby tutaj właśnie sobie na spokojnie nagrać ten wstęp do filmu. Także słuchajcie, widzimy się za chwilę. A słuchajcie, tak jeszcze zjechałem tutaj właśnie do tego sklepu, bo jest chyba otwarty. A chciałem zobaczyć czapeczki jakieś, bo tam w tamtym nie mieli. Także zobaczymy, co tu mają. A tutaj może będą mieli jakieś czapeczki inne. Bo ogólnie to no ciężko z czapeczkami, ale Jestem tutaj przy sklepie, <laughs> tu gdzie czasami się też spotykaliśmy z Muminem, jeszcze jak był. Dlatego, że czekam tutaj na kolegę. I oczywiście tak szybko o, tu takie piękne dwie dziewczynki. Przepiękne, ale słuchajcie, tutaj jest coś piękniejszego, proszę bardzo. <laughs> Także zaczynam wieczór. Trzeba się troszeczkę porobić, potem pójdziemy coś zjeść. I słuchajcie, tak zleci ten wieczór gdzieś tam, ale dopiero co zaczynamy, także rozkręcam się, rozkręcam się. Czekam na kolegę i lecimy dalej. Także zdróweczko widzowie, zdróweczko ekipa, dla was wszystkich.
Hey, so we are here with guys from England. Yeah, you're on holidays, traveling.
Yeah. Yeah, traveling.
So you've been in Cambodia now, and what different country in Asia you've been?
Philippines, Vietnam, Laos, South Korea, Taiwan, here.
Okay, okay, nice. So, in your opinion, which country is the best?
South Korea. I love South Korea.
South Korea. Okay. And why is that? What is so special there?
Beautiful culture.
Beautiful, yeah.
Culture.
It's more about culture, not about what you see in the buildings.
Yeah.
It's the
Everything else is cool, but the culture is unmatched.
culture is nice, yeah. And last question: what is so special about the culture there?
It's very different.
Different?
It's nothing like anywhere else.
Okay. So the people are nice, I guess, and the tradition, yeah?
Yeah, they're shy, but they're nice.
Tradition is also nice, yeah?
Tradition is very
Okay. So you can say your name to the channel?
city.
City. City. It was nice to meet you, man.
Nice to meet you. Have a good night.
You too. <laughs> Proszę bardzo, kogo my tu mamy? Dołączył Rio.
Siemaneczko.
Azjatyckie Rio na YouTubie. Zostawcie suba, lajka, komentarz. Tak samo wspierajcie tutaj ludzi, którzy są na stałe mieszkają, ponieważ Rio mieszka tu już ile, pół roku?
Ty słuchaj, ja zamknąłem kanał, nie? Ty nie wiesz o tym. Ty nie widziałeś.
A zamknąłeś kanał? Aha. Nie wiedziałem, no.
<laughs>
<laughs> Halo, halo.
Ale jaja.
Nie wiedziałem, nie? W ogóle zamknąłeś kanał?
Nie no. Tak, już nie będę chyba robił filmów, no.
A, okej, w ogóle.
Chyba że będzie nowa koncepcja i może wznowię kanał, ale chyba nie tutaj w Kambodży, nie?
Aha.
Także...
Także słuchajcie, co powiedziałem wcześniej się nie liczy, ponieważ Rio zamknął kanał. Nie wiedziałem, także myślałem, że jeszcze ma. A my teraz idziemy tutaj na hamburgera, zjemy hamburgera. Ale to, że Rio nie ma kanału, to nie znaczy, że nie może wystąpić tutaj na kanale.
No, dokładnie, dokładnie.
<laughs> Nie? No.
Coś tam, coś nagramy razem, nie?
A taka jeszcze ciekawostka, słuchajcie, przed chwilą tam gdzie siedzieliśmy wcześniej, poznałem całą ekipę Brytyjczyków. Zostawili chyba z 20 subskrypcji. Także bardzo się cieszę, ponieważ kanał się rozwija i o to chodzi. Przejdziemy czy nie przejdziemy? Idziemy. Jesteśmy w Jungle Burger. Będzie, słuchajcie, chyba jakiś burger, nie? A jak nie, to coś innego zobaczymy, co tutaj mają. Oczywiście wszyscy wiedzą, co tu mają, ale zobaczymy, no. Może też burgera zjem jakiegoś. Tu siadamy czy gdzie?
Chodź sobie tutaj, no.
Może burgera zjemy, a może zjemy coś innego. Tu też mają pizzę ogólnie. Także zobaczymy, co mają. Ale tu wygodnie się są krzesła. Chodź, tu siądziemy. No. Będzie lepiej.
Dobra.
Także słuchajcie, ja kończę nagrywanie na ten moment. Zobaczymy za chwilę, co się będzie działo dalej. Ale noc jest zwariowana. Kurwa, Rio zamknął kanał, no. To też się zdziwiłem.
Stało się.
No stało się, no. Życie. Ale wariactwo, zobaczcie, słuchajcie. <laughs> Takie burgery w Dubaju kosztują, podejrzewam, nie wiem, 1000 zł, nie? A tutaj w Kambodży jemy je za 20 dolarów. Także słuchajcie, to jest niesamowite. Myślę, że nie jednemu z was ślinka cieknie. Jak to w ogóle zjeść, jak to ugryźć, jak to spróbować, kurczę, no. Rio, dobre?
No jest przeogromny ten burger, nie?
No, masakra, no.
Nie wiem, jak to zjeść, naprawdę. Oh my god.
Także słuchajcie, pozdrawiamy serdecznie. Mamy tutaj dubajowe burgery w Azji za 1/10 ceny. <laughs> Ile one kosztują?
10 dolarów jeden.
10 dolarów, słuchajcie, taki burger. Wow.
Plus napój.
Plus napój i plus frytki. Masakra, nie? Także słuchajcie, wszystkim, którzy aktualnie jedzą, życzymy smacznego. Burger Challenge, słuchajcie, zakończony niepowodzeniem. <clears throat> Nie udało się zjeść. Jestem tak nażarty, że nie mogę się ruszać. A zostało jeszcze naprawdę sporo żarcia. No, Rio sobie lepiej poradził. Prawie zjadł wszystko. Ale słuchajcie, to jest masakra, nie? Ja nie mogę się ruszać. Rio, jak tam po challenge'u?
Powiem ci, jak tak teraz wstałem, poszedłem do toalety, wróciłem, już lekko się czuję, no się ułożyło.
No to dawaj, finiszuj.
Twoje?
No to dawaj, jak zmieścisz, to jest, bo to szkoda wyrzucić, nie?
To może ziemniaczka, ziemniaczka, nie? Jednego. Nie no,
Ja już nie dam rady, nie? Nie dam rady. Masakra. I tak
wystarczy, nie? Nie ma co pchać.
tyle, co zjadłem, to jestem w szoku. Ale słuchajcie, challenge jest z mojej strony Nieukończony. Ze strony Rio też nieukończony, ponieważ zostawił jednak tutaj.
A co, mam trawę jeść, kurde?
No ale to wiesz, no challenge to challenge, nie?
Trawa i ananas.
To trzeba było wszystko zjeść. Następnym razem, słuchajcie, przygotujemy się lepiej. No ale i tak jestem w szoku, że tyle zjadłeś, nie?
Bez problemu.
Także słuchajcie, masakryczna porcja. To by mogło zjeść tutaj 5 osób tak naprawdę i by się najedli. Także ja nie ukończyłem challenge'u, ale oczywiście zjadłbym to jeszcze na siłę, ale biorąc pod uwagę to, że jeszcze tam gdzieś idziemy, coś tam mamy robić, to wolę nie ryzykować. Także słuchajcie, za 10 dolarów nażrecie się tak, że nie wstaniecie od stołu. <laughs> No, także słuchajcie, docencie to, co dla was robię, widzowie, bo taka porcja jedzenia dla kontentu to jest masakra, nie? Wszystkie te, słuchajcie, tam książula, Wojtki i tak dalej mogą się chować, ponieważ jeżeli mają ochotę się sprawdzić, niech przyjadą do Kambodży, niech zjedzą tego burgera, bo jestem przekonany, że nie dadzą rady tego w ogóle zjeść, nie?
Drodzy widzowie, przygody w Kambodży, ciąg dalszy. <laughs> Aktualnie wybieramy się z dziewczyną na zakupy. Oczywiście idziemy kupić mięso, ponieważ się skończyło. Także zapraszam Was na wycieczkę. Po prostu życie, tak? Daily vlogi, takie na zasadzie życia tutaj w Kambodży. Także, no wiecie, raz robi się to, raz robi się coś innego, a raz jedzie się do sklepu. Tutaj jeszcze taka mała przygryweczka, słuchajcie, na aktualną sytuację, jeżeli chodzi o akwarystykę w moim domu. Tutaj mamy parkę pielęgnic papuzich, które regularnie znoszą ikrę. Tam, proszę bardzo, możecie zauważyć młodziutki narybek. Ten akurat ma około 3 tygodni. Zostało tam chyba z 10 sztuk, także rosną. A tutaj jeszcze jest też, może uda mi się gdzieś znaleźć, ponieważ jest z poprzedniego wyklucia się na rybku rybka, która ma już tak no, około centymetra, więc jest bardziej widoczna, ale teraz się schowała, ponieważ rodzice ze względu na to, że mają nowy narybek, polują na stary narybek, więc też w przyszłości trzeba będzie tutaj coś pozmieniać, ewentualnie odławiać te rybki, jak będą troszeczkę większe, powiedzmy tak około miesiąca, półtora miesiąca pływają, będę je odławiał do innego akwarium, no a rodzice będą składać nową ikrę i opiekować się nowym narybkiem. Także słuchajcie, my jedziemy do Makro na zakupy. Zapraszam Was razem z nami. Słuchajcie, trochę lipa, bo zaczyna padać, nie? I nie wiem, czy jest sens jechać, no ale będzie przygoda. Najwyżej jak będzie bardzo mocno padało, to gdzieś po prostu się stanie. Zatrzymamy się na chwilę i tyle. Cat is inside? What you have to do?
Go to macro.
Yes, I will say hello to people.
Hello to people.
Louder, nobody hear you.
Ah, hello.
<laughs> That's better. No, to słuchajcie, jedziemy, no padać zaczyna, ale trudno, no przygoda, najwyżej zatrzymamy się gdzieś i po prostu przeczekamy deszcz, a jak nie, no to będzie lipa, no. No to będzie po prostu no, nieciekawie, no. Z cukru nie jesteśmy. Pisa, it's gonna rain harder?
No.
No? You wanna bet? I say, if it's gonna rain 100 harder, you give me $100. <laughs> Zakład nie przejdzie. Dobra, jedziemy, nie ma co pitu pitu. Słuchajcie, przyjechałem zobaczyć tą myjnię tak na żywo, bo to na filmach to nie to samo. I powiem wam, że muszę powiedzieć szczerze, że wygląda to fajnie. Na filmach to dużo mniejsze się takie wydawało, nie? Niż w rzeczywistości. Miejsca jest sporo, stanowiska są dwa. No jest tutaj potencjał w tym, nie? Ciekawie to wygląda. Widać, że ktoś miał dobry pomysł, żeby to tutaj zrobić. Także, no słuchajcie, no co, no fajnie, że się rozwija, tak? Tutaj biznes tego typu. A jak to tam w rzeczywistości wygląda, no to już ja na ten temat wiedzy nie mam. Niestety nie mam cashu, bo mógłbym też to tutaj przetestować, no ale na ten moment to się nie uda, ponieważ no, skuterek jest czysty, motorek jest czysty, więc nie ma co go myć, ale ogólnie przyjechałem tak o zobaczyć, jak to wygląda na żywo. Proszę bardzo, tutaj macie instrukcję, no maszyny fajne, wszystko czyściutkie, świeżutkie. Jest tutaj potencjał, nie? Jest tutaj potencjał, a my lecimy na zakupy. Pisa, what you think about the place? You know how to use it? I don't think so. <laughs> No, to jest drugi problem, nie? Że jest to chyba bardziej tak skierowane do ludzi, do ekspatów, bo Khmerzy nie będą wiedzieli, jak to w ogóle tutaj mają ugryźć. Także pozdrawiam.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.